Witajcie kochani, miło mi Was ponownie gościć na moim kanale. Dzisiaj chciałabym zaprosić Was do zapoznania się z kolejną artybajeczką. Tym razem będzie to bajeczka o słoniku. Po przeczytaniu zaproszę Was do zabawy plastycznej z cieniami. Bajka terapeutyczna pochodzi z tomiku Arte Bajeczki, który został wydany przez wydawnictwo Sowa w dwa tysiące trzynastym roku. Słonik Dyzio. Hen w dalekiej sawannie, tej niezwykłej krainie, żył sobie słonik Dyzio, o którym słuch nie zginie. Myślicie, że był niezwykły? Otóż nie, kochani. On tylko wciąż pamiętał, by nikogo nie zranić. Poruszał się powoli, a nim postawił nogę, dobrze obserwował przed sobą całą drogę. Gdyż jeden niewłaściwy krok mógł się zmienić w wielki szok. Mógł rozdepnąć w gnieździe pliszkę lub uszkodzić małą myszkę. Jego wielkie słoniowe ciało sprawiało mu kłopotu niemało. Dyzio miał kompana, nosorożca, Henia. Henio jednak swą szarżą wszystko w miazgę zmieniał. Często gnał przed siebie bez opamiętania, nie zwracając uwagi, że zwierzęta rozgania. Pewnego razu, gdy biegł przed siebie, żabkę nadepnął i wbił ją w ziemię. Innym zaś razem przez swe roztrzepanie popchnął i zranił w grzbiet piękną łanię. Gdy w końcu uderzył rogiem w wielki buk, rozległ się wokoło ogromny huk. Na buku w gnieździe wykluły się pisklęta. O nich tylko Dyzio w tej chwili pamiętał. Malutkie ptaszki nie potrafią odfrunąć, więc z gniazdem na ziemię mogły przecież runąć. Na szczęście rozważny słonik trąbę wysunął wysoko, nosorożec zlękniony przymknął jedno oko. Gniazdo z pisklętami Dyzio przechwycił, ratując im tym samym drogocenne życie. Nosorożec Henio błąd swój zrozumiał i przeprosił wszystkich najlepiej jak umiał. Słonika Dyzia zuchem obwieszczono i na jego trąbie order umieszczono. Morał prosty płynie z tego. Poruszać się z rozwagą to naprawdę nic złego. Bieganie zaś na oślep i rozrabianie może spowodować niezłe zamieszanie.
Gdy biegniesz więc przed siebie, pomyśl wpierw z przejęciem, czy nie stanie się to aby niebezpiecznym zajęciem? Kochani, warto zastanowić się, czy nosorożec był odpowiedzialny, czy myślał o innych, czy gdy biegał na oślep, mógł wyrządzić komuś krzywdę? Jak myślicie? Porozmawiajcie o tym z rodzicami. Ja tymczasem chciałabym zaproponować Wam plastyczną zabawę. Wiem, wiem, już słyszę Wasze głosy, że nie umiecie rysować słonia ani nosorożca. A ja pokażę Wam, że potraficie to zrobić i że jest to bardzo proste. Wykorzystamy do tego takie plastikowe czy gumowe figurki, które na pewno macie gdzieś w zakamarkach swojego pokoju. Potrzebny będzie też ołówek i kartka. Hmm, wykorzystamy jeszcze coś. Żeby powstał cień tych zwierząt, potrzebne będzie słońce albo świecąca lampa. Zobaczcie. Stawiam figurkę słonia i zobaczcie, odbija się jego cień. Lampa, świecąc przez tą figurkę, odbija cień na kartce. Hmm. Możemy to wykorzystać. Wezmę ołówek i obrysuję dokładnie kontur. Popatrzcie, powstał słoń. To bardzo proste, każdy to potrafi. To samo zrobię z nosorożcem. Dokładnie cały kontur musi być odrysowany. O, jest nosorożec. Kochani, teraz wystarczy pokolorować słonia i nosorożca. Można dorysować całą ilustrację. To drzewo, na którym były pisklęta, a może jakieś inne zwierzęta, które występowały w bajce. Hmm, mam też inny pomysł na ciekawą pracę plastyczną. Po pokolorowaniu zwierząt możemy spróbować je wyciąć, dokleić z tyłu patyczek i zrobić teatrzyk. Pomysłów jest naprawdę wiele. Ciekawa jestem, jakie są Wasze. Jeśli podobało Wam się, bardzo proszę o lajki i subskrypcję. No i do zobaczenia następnym razem.